Wydawać by się mogło, że po ostatniej reprymendzie udzielonej Szymonowi powtórne słowa Jezusa o jego cierpieniu i śmierci głębiej trafią w serca i umysły uczniów. Nic podobnego. To przerażające wręcz, jak inne jest ich myślenie od myślenia Jezusa. On o uniżeniu i cierpieniu, oni o tym, kto spośród nich ma większe znaczenie. Ubieranie się w tytuły, Mars na czole, aby dodać sobie powagi, surowe słowa wymuszające szacunek, zabieganie o prestiż, znaczenie, sukces, docenienie. To wszystko chyba nie jest nam obce. Często ma to miejsce nawet za cenę dużej rozbieżności między tym, kim chcielibyśmy być w oczach innych, a tym, kim naprawdę jesteśmy. Może w Bożych oczach, których nie potrafimy zamydlić, wyglądamy jak chłopczyk, który dla ważności ubrał sobie sięgającą mu do kolan marynarkę ojca, albo jak dziewczynka, która posmarowała sobie usta szminką mamy i ubrała jej szpilki. Oj, gdybyż częściej, kiedy myślimy o sobie, na naszej twarzy pojawiał się rumieniec wstydu.